Dawno, dawno temu w Sopocie żyła sobie dziewczynka o imieniu Ruth. Miała kochających rodziców, mamę Martę i tatę Ernsta Augusta. Nazywali się Klaschen i mieszkali nad samym morzem w domu jak z bajki. Dziewczynka była słodka i dobra, wszyscy ją kochali. Lubiła nosić kapelusze i uwielbiała swojego pieska, buldożka francuskiego o imieniu Bulle. Pewnego dnia, kiedy bawiła się z nim w ogrodzie, rzuciła mu piłeczkę. Piłeczka potoczyła się w najciemniejszy zakamarek ogrodu, w gęste krzaki. Piesek pobiegł za piłeczką i zniknął z oczu Ruth. W krzakach smacznie spał sobie niczego nie spodziewający się czarny kot. Nagle na głowę wpadła mu piłeczka, a chwilę później rozpędzony Bulle. Kot wytrzeszczył oczy i się najeżył.
Miau, miau. Ps. Kto ośmielił się naruszyć mój spokój? Co za niekulturalne zwierzę wskoczyło na moją głowę?
Hał, hał, ogromnie przepraszam. Nie chciałem ci przeszkadzać. Moja przyjaciółka Ruth rzuciła mi piłeczkę, a ja za nią pobiegłem. Wybacz, proszę. Co wydarzyło się później, usłyszycie w następnym odcinku.